Tajemniczy ogród.
Czy to już ostatni dom do sprawdzenia, panie sierżancie?
Niestety nie. Musimy jeszcze zajrzeć do Lennoxów.
Ja nie rozumiem, dlaczego kapitan Lenoks nie zabrał stąd swojej rodziny. Przecież wiedział, że wybuchła epidemia cholery.
Jego żona nie chciała wyjechać. Była śliczna, ale uparta. Nie chciała przegapić przyjęcia. Wyobrażasz sobie taką naiwność?
Nikt tam nie przeżył?
Raczej nie. Musimy po prostu zamknąć ten dom.
Niech ktoś tu przyjdzie! Rozkazuję wam przyjść tu i pomóc, albo zacznę krzyczeć! Gdzie są wszyscy? Ble, wpleśniałe! Co za służba! Mamo! Tato! Dlaczego zawsze zostawiacie mnie samą? Co robicie w moim domu?
Twoim domu?
Tak, jestem Mary Lenoks, córka kapitana Lenoksa.
Nie do wiary. Zupełnie o niej zapomniano.
Nie zapomniano o mnie! W tej chwili znajdźcie moich służących i rodziców!
Drogie dziecko, nikogo już tu nie ma. Wszyscy służący uciekli.
Posłuchaj, panienko, twoi rodzice umarli na cholerę. Zabrano ich ciała dzisiaj w nocy.
Oni nie mogli umrzeć! Kto teraz się mną zajmie?
Nie martw się, panienko. Znajdziemy ci nowy dom.
Dom, wiem już, co znaczy jego brak. Kiedy wszyscy mówią dom, czuję się jak ptak, który sam nie wie, gdzie ma spać. Dokąd lecieć, gdzie jest gniazdo, które miał. Czym jest dla mnie dom? To Nie tylko słowo. Jak mam o nim myśleć, jak mieć nadzieję znowu, kiedy nie mam go? Niech źli ludzie mówią to, co chcą. Jak mam znaleźć dom, gdy sama jestem wciąż?
Cóż, Mary, chyba powinnam opowiedzieć ci o domu twojego wuja. Misselthwaite Manor to dziwne miejsce. Bardzo ponure. Ma ponad 600 lat i stoi na skraju wrzosowiska. Jest tam ponad 100 pokoi, ale większość z nich zamknięta jest na głucho.
Pani Medlock, jeśli będę chciała, zapytam o to wszystko moją ciotkę.
Twoja ciotka nie żyje od 10 lat.
Od 10 lat?
A twój wujek nie przepada za dziećmi.
Dom, dom to bezpieczny, cichy kąt. Teraz budzę się i wiem, że nie mam go. Czym jest dla mnie dom? To nie tylko słowo. Jak mam o nim myśleć, jak mieć nadzieję znowu, kiedy nie mam go? Niech źli ludzie mówią to, co chcą. Jak mam znaleźć dom, gdy sama jestem wciąż?
Chodź, Mary. Pospiesz się, dziewczyno, nie będziemy tu stały przez cały dzień. Mr. Thwaite. Imponujące, prawda?
Cóż, jesteśmy na miejscu. Chodź za mną. Zaprowadzę cię do twojego pokoju. No chodź! Dobry wieczór. Czy wszystko jest w porządku? A?
Oczywiście, pani Medlock. Dobranoc.
Czemu wuj się ze mną nie przywitał?
To nie był twój wuj Archibald. To był doktor Craven, jego brat.
A kiedy poznam mojego wuja?
Twój wuj nie ma ochoty cię widzieć, a ja mam dopilnować, żebyś mu nie przeszkadzała i żeby nie widział tych, których nie chce widzieć. Jesteśmy na miejscu. To twój pokój. Będziesz tu spędzała większość swojego czasu.
Będę robić to, na co mam ochotę.
Będziesz robić to, co każe wuj. Każę przysłać ci tu kolację.
Nie ma potrzeby. Nie jestem głodna.